Ja se rękawki muszę, słuchaj, podwinąć. Ja was witam bardzo serdecznie na którymś to już kolejnym odcinku. Jeżeli jesteś nowy, to pamiętaj o subskrypcji, no bo lecimy po sto koła do wakacji, myślę, że się uda. I tutaj, o, szczelo, szczelo, to jest dobrze. Jak to, jak to mówią, purko. Ale czy jest gdzieś dla mnie miejsce pod McDonaldem? Coś tam niby jest, ale chyba staniemy z tej strony. O, jak idealnie na stopce w ogóle stanąłem. Czy na, na chodniku. Ty, kawę mamy w zamówieniu. No to zobaczymy, czy się uda w ogóle dojechać z kawą. Ja mam lan! Ja mam tylko nadzieję, że mi się ta kawa nie wyleje. siedem przecinek trzy kilometra do klienta. Ci powiem, ta torba jest tak wychechłana już. Daj spokój. <laughs> Nie no, ja mam drugą torbę na zapasie jeszcze w garażu, muszę ją podmienić. Ja sobie nie wyobrażam z tą torbą rozwaloną jeździć, bo to już jest koniec świata. Ja mam nadzieję, że mi się nie przydarzy taka sytuacja, że mi wyleci zamówienie z plecaka. Bo to będzie najgorsze, co chyba mogłoby być. I tak by the way, ja mam tak dziwną alergię, że mnie bierze co drugi rok. I tak od kilku lat mam już, nie? W tamtym roku nie miałem, dwa lata temu miałem i w tym roku myślałem, że mnie nie złapie, nie? Czajcie. Jest połowa maja, ciul, alergia. Dramat po prostu. Strasznie mnie gardło drapie, w nosie mnie drapie. Daj spokój. Ja się trochę o te kawy tam cykam, co w tym plecaku się tam dzieje. Mam nadzieję, że to się nie rozleje, nie? Mamy jeszcze pięć i pół kilometra, osiem minut do klienta. Taka droga, no grubo. Fajnie się tutaj pod tymi drzewami jeździ. Jest tak fajnie chłodno, nie? O! <laughs> Problem, problem, bro. Coś czuję, że mnie ściągną na złot, jak będę wracał. Tu w prawo, o, hamuj, hamuj, hamuj. Nie mogę gwałtownie hamować, bo ta kawa się przesuwa po całym plecaku. Mega głupie to, co robię w ogóle, ale no cóż. Znaczy co, głupiego nic nie robię, no po prostu <clears throat> jadę z kawą. A z kawą to trzeba jak z jajkiem z tego <laughs> McDonalda. No niestety taka jest prawda. Co to kurwa było teraz? Ja chyba zacznę Janosika używać, bo strasznie dużo policji stoi w różnych miejscach, no ja nie chciałbym, znaczy i tak jeżdżę przepisowo i tak dalej, ale chodzi po prostu o fakt, że będą mi zabierać czasu, bo taka kontrola, zanim dokumenty sprawdzą, bla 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 bla, minie z dwadzieścia minut, a ja przez te dwadzieścia minut to bym człowieku zarobił trochę pieniędzy, nie? Dlatego chyba sobie włączę Janosika, jak będę wiedział, że, że gdzieś stoją, to sobie pojadę inną drogą.
No i proste, nie? Zauważyłem jedną zależność, że jak ja wstanę i od razu idę nagrywać, to ja jestem do dupy, nie? Jakby nie mam w ogóle jakby takiej weny, żeby coś wam powiedzieć. Co chwilę muszę powtarzać, żeby to potem ciąć w obróbce, bo mi to totalnie nie idzie, nie? Ładny budynek oszklony taki. Ja poznaję nowe, ładne miejsca w Rybniku. I tutaj chyba tak. Chyba tak. Poszukujemy klatki C. No, <laughs> jest tutaj. Fajnie. To jest chwila prawdy. Cieka- o, piesio. Ciekawe będą rozlane, czy też nie. Dzień dobry. Raz. A moment. Okej, dziękuję ślicznie. Do widzenia. Co prawda dostaliśmy trzy złote trzy pięćdziesiąt na piwku. I za tego McDonalda dostaliśmy osiemnaście trzydzieści. No i jedziemy z powrotem po tego maka. W te same miejsce będziemy wracać tutaj. Czaisz to? czternaście kilometrów, człowieku. Założę się z wami wszystkimi, że jak będę wracał, to mnie złapią. Po prostu tak dla zasady. Tak coś mi się przy-, tak mi się coś wydaje, wiesz? Aha, bo tu jest nakaz jazdy w prawo. Czekaj, bo ja przyjechałem skąd? Z kątowni. Stamtąd przyjechałem, na pewno. Trochę nudą wieje, kurde, bo jesteśmy na obrzeżach Rybnika, na centrum pewnie. No jest godzina dwunasta, to jest za dużo się nie dzieje. Myślałem, że jakieś zakupy dostaniemy. No więc się to zamówienie zakończę i dostanę znowu maka w te same rejony. Jest normalne. No, chłop chciał już skręcić. Ale czujny, czujny, dobrze. Jest, pokazuje pięćset metrów kontrola. A tu za chłop jedzie bez świateł. Znaczy no, dziewczyna, kobieta. <laughs> Wolne prawe. Dobra, zjeżdżasz, to zjeżdżaj. Full maneta! Jakie te moto jest narwane, człowieku. I tak jeżdżę przepisowo i tak dalej. Ja się was w ogóle zapomniałem zapytać, yy, jak oglądacie te filmy, to jak ja na przykład nic nie mówię, chcecie mieć jakieś takie urywki, na przykład jak jadę po prostu bez żadnego tam gadania. Tu mamy takie fajne zamówienie na dwie kanapki. cztery V T. Dzięki.
No i kolejne pięć i pół kilometra. Na pewno w taki sposób będziemy mogli zarobić. Na Glovo właśnie najlepiej się zarabia na takich dystansach, o ile nie musisz nigdzie stać w korkach i idzie to płynnie, tak? Tak jak teraz. No to bo jest godzina jeszcze wczesna, jeszcze takiego ruchu nie ma na drodze. Nie ukrywam, że chciałbym gdzieś na centrum wjechać, nie? <laughs> Nie! Wróć! Wróć, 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 wróć. Ach. Dalej tu stoją? <laughs> Trzeci raz już tu przejeżdżam. Tu se muszę później podjechać. To są piękne widoki na tą ekspresówkę, słuchajcie. <laughs> Tak, punkty karne i mandat. Ja jestem w ogóle pierdol... bo mi się coś przypomni i potem albo to nucę, albo się z tego śmieję, jak głupi do sera, nie? No niestety, taki już jestem. Wolne, lusterko, nic nas nie wyprzedza. Pamiętajcie o tym, luster-, do lusterka trzeba zaglądać. Jeżeli wykonujecie jakiś manewr, czy ktoś was nie wyprzedza, to może być lipa. W prawo kieruneczek. Szukam właśnie adresu, który mnie interesuje, ale go coś znaleźć nie mogę. Standardowo Google Maps nie pomaga, a bardziej przeszkadza. Jak oni człowieku zrobili z tyłu bloku klapkę. Nieźle, nieźle, naprawdę. Patrz, z tamtej strony leci A B C D i tak dalej. No tak, A B C D, a z tej strony pewnie będzie E F G albo E F. Nie, jedna klatka jest. <laughs> Ja pierdzielę. Dobry. I wszystko. Dziękuję, do widzenia. dwadzieścia dwa złote za tego maka. No i Auchan dostałem za dwadzieścia, prawie cztery złote. Zestaw studenta. <laughs> Tiger Sprite, Seven Days Cheetos i pączek. No, jest dobrze. Jest tanio? Jest dobrze. <laughs> My to człowieku rekordy bijemy. jedenaście kilometrów do Auchan mamy. Albo dziewięć i cztery. Oczywiście, że jadę szybszą drogą, ale nie spodziewałem się, że ten dzień się tak dobrze obróci. Nam tu wyjdzie grubo ponad cztery dychy na godzinę, nie? Także no jest dobrze, no jest po prostu dobrze, no co tu, co tu dużo mówić. O, to jest ta najlepsza droga. Lubię tu bardzo jeździć z tego względu, że droga jest bardzo fajna, bardzo kręta. Tylko trzeba uważać, żeby komuś nie odjechał i nie zjechał na twój pas. Wow, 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 co to było, człowieku?
Dobrze. O, Ursus trzysta sześćdziesiąt. Piękny wynalazek. Tak rzadko już spotykany. Jeżdżą u was jeszcze Ursusy trzysta sześćdziesiąt albo Bizony? Grało się Farming Simulation. I pięknie, panie Majek. Zatrzymywanie się na pasek. No to fajnie brzmi. Uuu. <laughs> Ciekawe, jaka będzie reakcja pani w Auchan po publikacji filmu z tymi pieluchami. Patrz, oni tam się wygłupiają. Patrz, on go popycha. Zostaw go tam, bo pójdziesz do, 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 do dyrektorki. <laughs> Gdzie parkowanie. Mm, parkowanie. Dobrze, trąb tam na niego, co on sobie wyobraża? A to jakiś dziadek jedzie. Człowieku, nie ma co się stresować. Wszystko po leku bierzemy. Niby powinien być gotowy ten Auchan. To jest trzy cztery cztery?
Hej. Jaki?
trzy cztery cztery.
Bierzesz wszystko?
Wezmę, no. To jest zestaw studenta. <laughs> Niby lekkie, ale czy ja to wcisnę tutaj? O, tak. Tak. Z takimi zestawami studenta to mógłbym jeździć. Patrz w ogóle, jaki tuning zrobiłem. O, przyjaciel mi dał. Mówię, no trzeba założyć. No i proszę Państwa, daleko nie mamy, ale za to porządna kwota jest. Ej, bo chwi- chwilę zwątpiłem. On ma, on miał mnie z prawej, tak? No tak. Ja, może ja zrobiłem błąd? Możecie napisać, ale wydaje mi się, że on miał mnie z prawej, więc powinien mi ustąpić, tak czy siak. Pod takimi sklepami trzeba uważać niestety, bo to nie jest to, że ktoś nie potrafi jeździć, tylko przez to, że auta stoją, no możesz czegoś nie, dowa- nie douważyć. Jakby no nikt z nas nie jest po prostu idealny. Co innego jak ktoś robi to, wiesz, celowo, no to wtedy też jest inaczej. No jaki fajny Jeep. <laughs> Chyba nic tak bardzo nie cieszy człowieka, jak kończąc pracę w centrum, nie? Bo wtedy z każdej strony masz blisko do domu. Gorzej jak jesteś gdzieś tam na odludziu miasta, musisz gnać do centrum i z centrum potem się do chaty, nie? To ochroniarz stoi pod Biedronką, nie gadajcie, że zaraz będą płatne parkingi pod Biedronkami, bo chyba skisnę. Fajnie tak wygląda z boku te moto, nie? Chyba. Mi się podoba. Dobra, można? O, dziękuję. Ja mam za długie włosy już i patrz, co się dzieje. Widzisz to?
Dobry. Raz, dwa i trzy. Wszystko. Dzięki bardzo. Do widzenia. Oto w taki sposób zarobiliśmy sześćdziesiąt cztery złote w godzinę, bo jedenasta pięćdziesiąt odebraliśmy pierwsze zamówienie, a jest dwunasta pięćdziesiąt cztery. Kocur, co?